Siemaneczko, ziomeczki.
Witamy Was na odcinku z csgoskins.pl. Mamy 17 zł i będziemy sobie otwierać dwie skrzynki. Znaczy dwie te.
Dwie średniej jakości i pięć niskiej.
Tak. I jest ze mną Bumboniek.
Elo.
Z gry z Case Clickera chyba.
Tak.
To od której zaczynamy?
Może tą lepszą, nie?
To dwie lepsze na początek, czy
Lepszą, pięć gorszych i jedną lepszą może na koniec.
To ty otwieraj pierwszą, albo ja otwieram pierwszą.
No to otwórz pierwszą.
No to co? Ja liczę albo Deagle, albo Orion, albo Elitarna. Reszta mnie już nie interesuje. Albo Six też jest ładny. O, leci, leci, leci. Albo coś z StatTraku, gdyby było, też byłoby fajnie. Deagle mi przeleciał, a dropnie mi Fama Sticks. Jest, Fama Sticks.
Jej!
Ładny jest Famas.
No.
To co teraz?
Prawie się zwróciło.
Ile ono kosztuje? Euro!
Euro.
O kurde, stary.
A to kosztuje 4,50. No to nieźle.
No nieźle, nieźle. To co teraz?
No to nie wiem. Otwórz jeszcze może.
To teraz ty dawaj.
No spoko. No to otwieramy niskiej jakości.
Tutaj by fajnie było trafić, nie wiem co szczerze. Może niebieski laminat. Bo coś warty jest.
Albo 5-7, bo też jest dużo nawet.
O, 5-7.
No PP Bizon też nie jest chyba źle.
Scar 20 Grotto.
O.
To tobie wyślę, na stówę. <laughs> To jeszcze jedną otwieramy.
Jest 10 centów. <laughs>
No, to jeszcze jedna teraz. Nitro mógłbym też fajnie, bo nie mam skina do tej broni.
O, nieźle. Nie, ale też nie jest źle.
Pro 90. Ja nie gram Pro 90, więc jak chcesz, to tobie też to mogę wysłać. Teraz ty.
Spoks. Leci następna skrzynka.
Czekaj, bo jest nieparzyście.
Czemu?
5, 6, 7.
A to ładnie.
To ty otwierasz o jedną skrzynkę więcej. Jako gość na własnym kanale.
O, siatka safari.
O, koledzy mnie wołają. Pogadaj z nimi przez chwilę.
No spoczko. O, jest USP S, leśne liście. To jeszcze jedną otworzymy.
Zaraz! Zaraz!
O, nitro. 5-7 dropnął nam. Tak jest, panowie, najlepszy skin. Brawo.
O kurde, ty!
Jest. Spoko. Ile nam jeszcze zostało? Jeszcze możemy jedną? Chyba tak, nie?
Zaraz!
Ej, Glina, teraz ty otwierasz.
Zaraz! Idźcie na Orlika na razie.
No, czekamy chwilkę. Teraz ty otwierasz.
Teraz te? To jeszcze?
No, jeszcze jedną, bo ja otworzyłem dwie teraz.
Małpi biznes nam dropnął.
No, od razu nam widzę.
Przepraszam was za krzyki, ale... Krzyczą do mnie koledzy. Ej, to kto bierze 5-7?
Nie wiem, jakoś się tam podzielimy tym po odcinku, nie?
No, dokładnie. Albo kupię ci 5-7, bo mam trochę euro.
Co dropnie? Leci, leci, leci.
Jak taki drugi Famas, ja bym się ucieszył. O nie, Tech 9.
No, drugi Skar 20. A nie.
Jezus.
Jej.
Teraz ty masz skrzynka.
Teraz ostatnia. O, mam jeszcze 17.
O, to może otwieramy jeszcze.
Dobra, dawaj. Otwieramy.
Dawaj, stary. AWP elitarny. No, <laughs> dokładnie.
No.
I.
Tak jest!
Jest elitarny!
Jest!
Jest!
Tak jest, bitches!
Zwróciło nam się! Ja pierdolę.
Opening się zwrócił, panowie!
Kurwa mać.
I tak oto kończymy super ten filmik.
Tak.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, zostało nam 50 wyplny. W opisie dostaniecie link do tej stronki.
I dziękuję wam za oglądanie. I zostawcie lajka.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.